Hej, cześć, siemanko, z tej strony Muzyka TV, witam was na kolejnej reakcji na kanale, teraz młodyBA Asteroida, na kamerze jest Jimin Prod Mystery. Sprawdzimy sobie ten numer, bo tak jak wiecie, albo nie wiecie, kto pierwszy raz jest. Jestem w chuj wielkim fanem talentu młodyBA i po prostu wszystkie numery, które tutaj, wszystkie numery po prostu, które wychodzą, to tutaj sobie sprawdzam. I według mnie jest chuj talenciakiem, dlatego jestem strasznie ciekawy, co nam to przyniesie. No i co? MłodyBA Asteroida, let's see. This video might potentially trigger seizures for people with photosensitive epilepsy. Okej. Nie ma epilepsji, będzie okej. Okej. Zaczynamy pomału. Yeah.
Muszę trafić jak asteroida.
Yes, sir.
Łapać tego się, co tlenu mi da. Muszę oddychać, nie chcę teraz być na celownikach.
Yeah.
Wypuszczę to potem i im powiem, co mnie dotykało. I nieważne jaka kicha, idziemy po swoje, aż napełni się micha.
Yeah.
Nie interesuje mnie żaden kolega do kielicha. Jak ziomek potrzebuje pomocy, to dzwoni, mówię halo.
Yes, sir.
Chcę złożyć przysięgi, nie mówię nie
Same fakty so far, kurwa. Z wszystkim się zgadzam, co było powiedziane, nie? For real.
popełnię błędu, zdarza się tym wielkim. Zapiszą cię dużymi literami, jak nie ględzisz. Inaczej się nadajesz do rozbijania żołędzi. Mało którym mógłbyś się poświęcić, mało którym wyjmie głowę z chmur.
Yeah.
I tak się to kręci, a tu trzeba zrobić parę kół, wyjąć z głowy muł. Nosić spodnie, wierz mi, że ile byś się nie zastanawiał, kto łzę.
Yeah. Nie no, w chuj ten śpiew lubię, nie? U niego, naprawdę. Jak się wpierdala na śpiew, to zawsze mam, kurwa, ciary, nie?
Nosić spodnie, wierz mi, że ile byś się nie zastanawiał, kto łzę. Ile byś się nie zastanawiał, co cię zje. To nic to nie zmieni, bo trzeba zapierdalać i osiągać zenit.
Yes, sir.
Chcę siano mieć w kieszeni, zamiast pić, to wolę się dotlenić stoja. Głupio myślałem, myśląc, że nie mogę zmienić nic. Mogą bić, u mnie budowana zbroja.
Głupio myślałem, myśląc, że nie jestem w stanie zmienić nic.
Głupio myślałem, myśląc, że nie mogę zmienić zenit.
Głupio... Co?
Zamiast pić, to wolę się dotlenić stoja.
<laughs>
Głupio myślałem, myśląc, że nie mogę zmienić nic.
Właśnie, nie myślcie, że jesteście bezradni, kurwa. Bo zawsze jest jakieś wyjście, zawsze można coś zrobić. Więc nie ograniczajcie się, kurwa, do tego, że nie da się i chuj. Naprawdę wszystko się da. Wszystko, no wiecie, o co mi chodzi, nie? Bo tam wiecie, breakdance'a na chuju nie zakręcicie nawet, jak macie dojebany brzuch i kutasa. Ale wiecie, o co chodzi. Takie rzeczy, kurwa, realne, osiągalne, to nie ma rzeczy niemożliwych, naprawdę. Jeśli czegoś chcecie, czegoś, kurwa, dążycie, to naprawdę to przyjdzie, nie? Tak są fakty.
Mogą bić, u mnie budowana zbroja. Ile by mnie stało z kolan, nieważne czy parabola, nieważne czy Meksyk, Kuba i tak strzela gola. Historia pisana moja, nie mów do mnie teraz, bo ja.
Yeah. Nieważne czy Meksyk, Kuba i tak strzela gola, ale zajebista zabawa, kurwa.
Nieważne czy Meksyk, Kuba i tak strzela gola.
Wersem.
Historia pisana moja, nie mów do mnie teraz, bo ja.
Bo ja muszę trafić jak asteroida. Łapać tego się, co tlenu mi da. Muszę oddychać, nie chcę teraz być na celownikach.
Yeah.
Wypuszczę to potem i im powiem, co mnie dotykało. I nieważne jaka kicha, idziemy po swoje, aż napełni się micha. Nie interesuje mnie żaden
Yes, sir. Idziemy po swoje, póki nie zapełni się micha, nie? Tylko do góry. Grind never stops, pamiętajcie o tym. Nie zatrzymujcie się, nie?
kolega do kielicha. Jak ziomek potrzebuje pomocy, to dzwonię, mówię halo. Nie obchodzi mnie tu kurwa żaden dureń. Kupiłeś kolegów, teraz robimy awanturę. Gdy upadam, nie chcą gadać, woleliby tylko nazwać członem.
Yeah.
Ta muzyka wam pokaże, jak się kurwa Kuba czuje. Jak reagujesz, ja to skanuję, bo mam w oczach rentgen, zaraz ich wysteruję.
U, I, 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 I.
Co drugi idiota tylko tu przytakuje. Tak jestem egoistą, ale trochę rozumiem. Manipulantki są wjebać na minę. Nie zaufam tej piździe, jak już prędzej zginę.
Yes, sir.
Bałaś się powiedzieć, potem mówisz, że nie widzę. Nagle wychodzi na jaw, dlaczego was nienawidzę. Nie grasz w jednej lidze, to już dawno nie jest start.
Yes, sir.
Fart, mogę go kurwa zostawić wam. Plan.
Kurwa, w ogóle ktoś poruszył ostatnio ten temat w komentarzu z tym utożsamianiem się z raperami. To akurat było chyba w kontekście Fałkiego, o tyle co pamiętam. Ale to pokazuje, jak kurwa często nasze życia są naprawdę kurwa podobne. I jak podobną drogę musimy przejść, w jakim gównie byliśmy, jakie osoby nas niszczyły, ile potrzebujemy czasu na to, żeby zobaczyć, przejrzeć na oczy, kto tak naprawdę na nas chujowo wpłynął, kto na nas dobrze wpłynął, że to jest strasznie takie popierdolone. Jednak każdy jest człowiekiem i każdy ma kurwa te same problemy, dlatego ta muzyka do nas tak dobrze zawsze trafia, nie? To jest powaga w chuj.
Bałaś się powiedzieć, potem mówisz, że nie widzę. Nagle wychodzi na jaw, dlaczego was nienawidzę. Nie grasz w jednej lidze, to już dawno nie jest start. Fart, mogę go kurwa zostawić wam. Plan, czytaj, że tu dalej jest bez zmian. W moim sercu głośno, dlatego tu wali bas. Muszę trafić jak asteroida.
I.
Łapać tego się zostają mi da. Steroida, steroida,
Steroida, a, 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 a.
asteroida.
Nie no. Raczej bez kłótni, nie? Najlepszy głos w polskim podziemiu. Bez argumentacji. W sensie bez argumentacji. No argue, kurwa. Bez kłócenia się i chuj. <laughs> Nie no, śmieję się. Kurwa, zajebisty numer. Strasznie mi się podoba. I brzmieniowo, ale bardzo też się skupiłem bardzo na właśnie warstwie lirycznej, która zajebiście do mnie trafia i no kompletny numer dla mnie. Dla mnie numer kompletny w chuj i na pewno sobie go wpierdolę do playlisty i będę sobie go słuchał. Na pewno będę go słuchał. Dzięki wielkie, że oglądacie. Pamiętajcie, jak ktoś się spierdoli, to świat się nie kończy. Zawsze jest szansa na lepsze jutro. Póki kurwa oddychamy, wszystko jest w naszych rękach. Więc wielkie pozdro. Patrzcie, z kim się bratacie, patrzcie, komu podajecie rękę, patrzcie, przed kim się otwieracie, bo to też jest ważne. I wielkie pozdro, wielka miłość i peace. Muzyka TV.